Siemanko, w dzisiejszym nagraniu pokażę Ci, jak grać w RavenQuesta, kiedy serwery są offline. Mianowicie, jesteśmy dzisiaj na serwerze oficjalnym na Discordzie RavenQuesta, no i nie każdy wie, że jest coś takiego jak tutaj Your Quest. Oczywiście na początku musicie wybrać sobie rolę na Discordzie i jak tą rolę wybierzecie, no to tutaj macie pełną informację o tym, co można, jak można to zrobić. To jest o tyle istotne, że jest tutaj marketplace. Na marketplace za Waszą aktywność będziecie dostawali punkty za zadania i za te zadania te punkty, jak widzicie, będzie można tutaj wymieniać na munki. Munki w zależności od tego, im wyższy tier, tym więcej tych punktów wymagają. No i pojawił się taki właśnie quest dzisiaj. Tutaj macie link do Twittera i informację, że za 17 godzin skończy się ten quest, czyli no później już zrobienie tych aktywności no nie da nam tych dodatkowych punktów, więc warto się śpieszyć, tym bardziej, że te posty mają różny czas, czasami jest to 17 godzin, a czasami jest to mniej, więc warto mieć to na uwadze. Ale dobra, mamy pościg, no i ja wchodzę tutaj, to podlinkowanie przekierowywuje nas do nowej strony, jak widzicie na ekranie. I tam był pierwszy link, było serce, więc moment, nie to, misklik, serce, dajemy serce. Wracam tutaj, później jest repost, znowu jest przekierowanie, robimy repost, wracamy, trzecie jest komentarz, więc tutaj dajemy już komentarz. Oczywiście każdy pisze to, gdzie to czuje. Dajemy komentarz, wracamy, link klikamy do tego engage'a i następnie klikamy to niebieskie cosik. Dzięki temu system sprawdza, czy mam zrobionego retweeta, czy mamy komentarz, czy mamy lajka. Dostaliśmy 600 punktów, za każdą aktywność jest po 200, łącznie już mam 12 tysięcy. Za 12 tysięcy na chwilę obecną, gdybym się uparł, no to już prawie mam Rare Munka, więc uważam, że jestem w połowie, a gra nadal nie działa. Munki są o tyle istotne, że będą generowały nam dochód.